Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, dwudziestego trzeciego październik dwa tysiące dwunastego. Dzisiaj kilka słów na temat tego, że emocje potrzebują logiki i odwrotnie. E, chyba Robert Kiyosaki, nie, nie, nie chcę tutaj tak stanowczo twierdzić, ale hmm, chyba Robert Kiyosaki zdefiniował te różne rodzaje inteligencji, a jeżeli nie zdefiniował, no to na pewno rozpowszechnił poprzez swoje publikacje. Mam na myśli tą inteligencję, tą mierzoną przez I Q, prawda, no i tak zwaną inteligencję emocjonalną. E, wyróżnił emocjonalną, wyróżnił finansową i tak dalej, ale chodzi mi dzisiaj o te dwa rodzaje, te dwie nasze natury. Tą naturę emocjonalną i tą naturę logiczną. I tak naprawdę jedna drugiej bardzo potrzebuje. Jeżeli ktoś jest bardzo logiczny, bardzo zasadniczy, jak to się mówi, opierający się na faktach, prawda, bez wszystko ma być bardzo realne i prawdziwe. Ciężko mu jest żyć, ciężko mu jest biznes budować. Naprawdę ciężko. Dlatego, że no, jest to przegięcie w jedną stronę i okazuje się, że, że mimo wielkiej wiedzy, że mimo tego, że może jest znakomity, może korzysta z różnego rodzaju szkoleń, doskonali się, jeździ na różne kursy, ale mm, nie rozwija emocjonalnej tej swojej części, ma wówczas problem. I odwrotnie, jeżeli ktoś jest maksymalnie emocjonalny, a wszystko rozwiązuje poprzez emocje, emocje są tym jego głównym napędem podstawowym, no to też nie jest w stanie dać sobie rady na dłuższą metę. Potrzebujemy równowagi, potrzebujemy jednego i drugiego, potrzebujemy tej właściwej równowagi między emocjami a logiką, a jedno bez drugiego nie jest w stanie funkcjonować. Jakiekolwiek przeważenie w którąkolwiek stronę powoduje dysharmonię, powoduje, że e, przestajemy e, jakby dobrze funkcjonować, przestajemy realizować to, co chcielibyśmy, przestajemy, zbaczamy gdzieś tam z tej ścieżki naszej, zbaczamy z naszego szlaku, tego, który ma nas do tych naszych celów wieść. Bardzo ważna sprawa. Jedno potrzebuje drugiego. I oczywiście poprzez życie, poprzez różnego rodzaju uwarunkowania, e, e, przez różne zdarzenia w życiu, e, również z pewnością poprzez i tam sprawy związane z genami naszymi na pewno w jakiejś mierze. Chociaż wierzę, że wiele rzeczy można bardzo wyraźnie zmienić, odwrócić wręcz, to mamy tendencję. Część z nas jest emocjonalna, znacznie bardziej emocjonalna niż logiczna. Część z kolei jest bardzo logiczna. Czy, czy no, postępująca tak bardzo realistycznie, jak to mówią, prawda, czasami, tak, tak. Mnie tylko interesują fakty, rzeczywistość, żadne tutaj inne historie, nie. Tymczasem równowaga jest nam potrzebna. Jedno bez drugiego nie istnieje, po prostu nie istnieje. Po prostu nie istnieje. Emocje są czymś, co ułatwia logice funkcjonować, co potrafi łączyć te różnego rodzaju fakty, a, którymi zajmuje się logika. Z kolei logika pozwala e, jakby nie uwiarygadniać emocje, ale mm, również spinać te emocje w właściwy sposób. E, potrafi jakby między jednymi a drugimi emocjonalnymi zdarzeniami e, no tak jakby otwierać i zamykać drzwi. Może w ten sposób, tak mi się wydaje. Bardzo ważne jest, żeby rozumieć, że ta równowaga jest potrzebna, że emocje potrzebują logiki i odwrotnie. Po prostu potrzebują. W tej pracy nad sobą pamiętajmy o tym. Pamiętajmy o tym, bo gdzieś tam intuicyjnie czujemy, czy jesteśmy bardziej logiczni, czy bardziej emocjonalni. A szukajmy tej równowagi i pamiętajmy, że w tej równowadze i w, te, w tym, że jedno potrzebuje drugiego, jest właściwie wszystko. Wszystko się wokół tego obraca. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej!